Cześć wszystkim, z tej strony Adik i witam was w kolejnym filmie na temat projektu. Więc tak, przyszły mi kolejne dwie paczki. Nie wiem, czy to są już wszystkie. Jeśli nie, to pewnie po otwarciu tych będzie cięcie i już jak następnego dnia mi przyjdą. Więc będziecie mieli to i tak wszystko w jednym filmie. No i na koniec filmu już się pojawi objaśnienie, czym ten projekt jest i co w zasadzie będę robił. No i pewna zapowiedź czegoś ciekawego. Także oglądajcie do końca. No i co? No i otwieramy. Ta paczka jest już tak nadwyrężona, ponieważ zerwałem tą etykietę, a że naklejka była przyklejona do papieru, no to się porwało po prostu. Natomiast ogólnie cała paczka była dobrze zrobiona. Więc tak. To są części, na które czekałem. Sekundę, już wyjmuję. No więc to są takie dwie szybki. W ogóle tutaj <laughs> mam z czerwonym klockiem. Pewnie nie mógł tego wypiąć, jak zakładam. I dlatego dostałem z tym. Zaraz to spacyfikuję, czekajcie. Prawie. Kurczę, blade. Dobra, będą z tym problemy. W każdym razie, są dwie szybki, takie same. Już na pewno, jeśli znacie się na Gwiezdnych Wojnach, to już na pewno wiecie, jaki to będzie statek po tych szybkach. Więc no, mamy te szybki. I w tej paczce jeszcze sobie zamówiłem dwa takie klocki. Ogólnie chodziło o to, że u tego sprzedawcy na Bricklinku musiałem jakby dobić do 10 zł, więc to mnie tam wyniosło powiedzmy 4 chyba, coś takiego. Natomiast te dwie płytki mnie wyniosły 6, więc żeby dobić do 10 właśnie potrzebowałem. To mi się może przydać do jakichś tam makiet, scenerii, czegokolwiek. Więc no, mamy te rzeczy. Czekajcie, ja te szybki sobie spakuję z powrotem do torebki. Ok, i teraz mamy jeszcze tą paczkę. Ok, jest rachunek, nieważne. I mamy już chyba wszystkie te elementy, tak mi się wydaje. Chwileczkę. Tak, już powinny być chyba wszystkie. A nie, nie są jeszcze wszystkie. Dobra, jeszcze będę musiał dwa elementy domówić. W każdym razie tutaj już jest taki kolejny pakiet części.
No, więc tak to wygląda, tak wygląda dzisiejszy opening. To śmieci już wezmę. Okej. Więc no, tak to wygląda. Już mam praktycznie wszystko gotowe w zasadzie. Tylko tak jak mówiłem, jeszcze te dwie części sobie muszę domówić. Więc tutaj będziecie mieli najpewniej zaraz cięcie i będzie wklejony opening tej ostatniej paczki. No a potem macie już w tej trzeciej, ostatniej części filmu będziecie mieli pokazane no ogólnie co zamierzam składać i tak dalej. Więc no. Do następnej części, do następnego openingu. Więc jeśli chodzi o drugi opening, to już no jakby otworzyłem, tak? I to są dwie takie części. Szukałem specjalnie takich części, żeby były bez dziurek. Udało mi się w końcu to znaleźć, więc to są ostatnie części do projektu i teraz zapraszam Was na część, w której dowiecie się już, czym ten projekt faktycznie jest. A więc trzecia część tego filmiku. Mamy ten zestaw. To jest zestaw 6206, czyli TIE Interceptor. Jest to zestaw z roku, nie pamiętam, 2006 albo 2007. W każdym razie jest to zestaw dosyć stary. Zestaw ten jest naprawdę fajny, mi się od bardzo dawna podoba. Natomiast no nowe wersje tego zestawu, w sensie no jakby w stanie nowym, tak? Trochę kosztują. Natomiast używanym no nie do końca ufam. I zastanawiałem się, co z tym zrobić, no bo jednak ten zestaw chciałem, powiedzmy, w jakiś sposób mieć. No i postanowiłem, że zakupię sobie do tego części, ale zrobię jeszcze recolor. Zmieniłem wszystkie te części niebieskie na szare, żeby były taki bardziej filmowy. To, co tutaj teraz widzicie. I takich myśliwców będą dwie sztuki, co wam za chwilkę pokażę. Czekajcie sekundę. Już zaznaczam. I cyk, no, są dwie sztuki. Więc takich myśliwców będą dwa. Wszystkie części już mam na to kupione, wszystko mam zebrane. Te statki, no, naprawdę wyglądają bardzo ładnie. Szczególnie, no, to są statki imperialne, więc w wielkich ilościach naprawdę zawsze wyglądają spoko. No i jeśli chodzi o upgrade'y, powiedzmy, w tej konstrukcji te moje, no to przede wszystkim te niebieskie części zostały zamienione na szare. Zostały zamienione te tylne części, te niebieskie na jasno-niebieskie, te takie ala, nie wiem, ogień z silników, coś na tej zasadzie. To zostało przeze mnie zmienione i zostali zmienieni piloci. Zamiast pilotów ze standardowego zestawu dałem pilotów z zestawu 75211 z TIE Fightera, ponieważ to jest dla mnie najfajniejsza opcja tych pilotów. Najładniejsze są te figurki, najbardziej detaliczne i tak dalej. Więc to są te zmiany w tym i zapowiadam wam, że będzie streamek. Będzie streamek ze składania tego.
Te statki właśnie zostaną złożone na streamie, ale chyba też będzie odcinek, w sensie jakiś speed build. Nie wiem, zobaczymy jeszcze. Na pewno będzie streamek. Nie wiem, kiedy on będzie, ale no jakoś w najbliższym czasie, nie będę długo czekał. No więc, mamy do złożenia właśnie te dwa piękne stateczki. No i mam nadzieję, że będziecie na tym streamie. Zachęcam, żeby być, no bo to takie składanie to zawsze jest okazja, żeby też ze mną trochę pogadać, więc myślę, że będzie fajnie. No, także zachęcam Was do subskrypcji, obserwujcie kanał, no i do usłyszenia w następnych filmach. Także cześć!